Witam serdecznie, zapraszam do wykonania owalnej serwetki. Korzystam z takiego zestawu tym razem. Owalna serwetka, która tak naprawdę składa się jak gdyby z dwóch etapów wykonania. Wydaje się, że jest to skomplikowana praca, ale wydaje mi się jednak, że, że to nie jest nic trudnego. Zaczynamy od nabrania trzydziestu trzech oczek łańcuszka, ponieważ zaczynamy motyw środkowy całej pracy dokładnie od samego środka. I tak, jak już mamy nabrane to te trzydzieści trzy oczka łańcuszka, to nabieramy kolejno pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawijamy nitkę na szydełko i teraz tak, odliczamy sobie jeszcze dwie, dwa oczka z tego pierwszego elementu, z tych trzydziestu trzech i wkłuwamy się w trzecie oczko. Przeciągamy nitkę i wykonujemy po prostu słupek. Czyli tu tak naprawdę w sumie tu mam siedem oczek. Dwa na podstawę, trzy na słupek i dwa na daszek. I mam jedną pustą krateczkę, dorabiam jeszcze jedną pustą, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, pomijam dwa oczka, a wkłuwam się w trzecie i z tego trzeciego też wyprowadzam sobie po prostu słupek. O, i już mam. I teraz kolejna część to dwie kratki pełne. Dwie kratki pełne to siedem słupków obok siebie. Pierwszy już mam, więc dorabiam jeszcze sześć. Czyli mam już dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. Siedem słupków, czyli dwie pełne krateczki już mamy. Teraz czas na jedną kratkę pustą, czyli znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, na dole pomijam dwa oczka, a wkłuwam się w trzecie i z tego trzeciego wykonuję po prostu słupek.
Ok, już mam. I dalej do wykonania cztery pełne kratki, czyli trzynaście słupków obok siebie. Pierwszy słupeczek już mam, więc nabieramy kolejne. Dwa, trzy, cztery,
Oczyć. I teraz ty, piesiu.
pięć,
Teraz chodź.
sześć,
O łóżko.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, no i trzynaście. Tutaj tylko chciałam zwrócić uwagę, że jak podhaczamy sobie to oczko łańcuszka, to tak patrzymy, żeby były dwie niteczki nad szydełkiem, bo wtedy po prostu fajniej nam się to wszystko układa.
Piesku, musisz oczyć.
Ok, czyli mam już cztery pełne i teraz zostały nam jeszcze dwie kratki puste, czyli znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę, tu wkłuwam się w trzecie oczko łańcuszka i wykonuję z niego słupek. I jeszcze raz dwa oczka, nawijam nitkę i w ostatnie oczko tutaj się wkłuwam. O, i wykonuję słupek. Także tym razem idealnie się udało. Ilość oczek idealna, bo nic nie zostało, łańcuszka ani też nie zabrakło. Więc tak wygląda pierwszy rządek. Dwie kratki puste. Jeszcze raz, dwie kratki puste, dwie pełne, jedna pusta, cztery pełne, no i dwie puste. Przerzucamy sobie na drugą stronę i zaczynamy tym razem od trzech krateczek pustych, czyli na początek nabieram trzy oczka na słupek, dwa oczka na daszek, słupek.
Hopek! A może hopek?
Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w ten pierwszy słupek sąsiedni i też wykonuję nowy słupeczek i mam pustą kratkę. I dorabiam sobie jeszcze dwie krateczki puste, czyli raz i dwa. I tutaj pomijamy dwa słupki, a wkłuwamy się w trzeci. O, mam trzy puste. I teraz po tych trzech krateczkach pustych wykonuję cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Pierwszy słupek już mam, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. I teraz na mostku wykonuję dwa słupki, tak zwykle robimy. O, czyli mam już dwanaście słupeczków i ostatni słupek wkłuwam już w słupek z poprzedniego rządku. Proszę bardzo. Mam cztery pełne. Po tych czterech pełnych do wykonania cztery kratki puste, więc znowu nabieram dwa oczka, nawijam nitkę, tu pomijam dwa słupki, a wkłuwam się w kolejny.
Osimy i iść do domu.
O, pierwsze oczko puste.
Jeszcze
Znowu pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci.
trzy,
O,
trzy.
kolejny i jeszcze jeden. Tutaj muszę tak wycelować, żeby w trzecie oczko się wkłuć. O, nie zahaczać, tylko wkłuć się, bo jak zahaczymy, to będzie nam później spadał ten słupek i nie będzie to dobrze wyglądało. Więc tak wygląda ten drugi rządek. Trzy puste, cztery pełne, cztery puste. Przerzucamy na drugą stronę i zaczynamy od trzech pustych krateczek, czyli na początek nabieram pięć oczek, trzy na słupek, dwa na daszek. Nawijam nitkę, wkłuwam się oczywiście tu.
Mają się. A papa, papa domu.
O.
Nie ma sensu.
I trzy. Ok, mam trzy puste.
I teraz do wykonania pięć krateczek pełnych. pięć kratek pełnych to szesnaście słupków obok siebie, czyli tutaj na mostku wykonuję dwa, więc mam już trzy, a przede mną jest jeszcze trzynaście słupków i te wszystkie trzynaście słupków po prostu ponawiam. Wkłuwam się w każdy z osobna, żadnego nie pomijam.
I dałem.
Ok, mam pięć pełnych i teraz czas na trzy puste. Czyli raz, dwa i trzy. O. Także trzy puste, pięć pełnych, trzy puste. Przerzucamy na drugą e, stronę e, pracy i tutaj zaczynamy od dwóch pustych krateczek, czyli na początek znowu pięć oczek nabieram. Nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek. O, i jeszcze jeden. I teraz krateczka pełna, czyli tutaj na mostku daję dwa słupki dodatkowo. O, a trzeci słupek już sobie opieram na słupku istniejącym w poprzednim rządku. I po tym jednym pełnym okienku wykonuję dwa puste, czyli pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci. Raz i dwa. No i trzy kratki pełne.
Ok, i po tych trzech pełnych, trzy puste do końca. Raz, dwa. Oj, tu muszę się wkłuć. I trzy. Ok, czyli mamy już czwarty rządek. E, dwie puste, jedna pełna, dwie puste, trzy pełne i trzy puste. Przerzucamy na drugą stronę i tym razem same puste krateczki. Wszystkie puste, tylko ponawiamy tą jedną jako kratkę pełną.